No cześć wszystkim, witam. Zapraszam na kolejny odcinek serii Dead Island. Jest to już chyba trzeci odcinek i jak widzicie, skończył się nam prolog, teraz mamy rozdział pierwszy. Witamy na Banoi. Czyli chyba ta cała wyspa to jest Banoi. Na razie ekran wczytywania bardzo ciekawy, przynajmniej przesuwa się. Nie jest taki statyczny jak w innych grach, że jest tylko jeden obrazek. Koniec, to jest właśnie bardzo dobre. Już upewniłem się, czy aby na pewno mikrofon jest włączony, by nie było różnych wpadek jak wcześniej się zdarzały, ale były szybko naprawiane. Tu można jakoś regularnie konserwować broń?
Are not safe here, mate.
Nie wiem. Znowu jesteśmy w tej plaży, tak?
Okay, ready to go out there again? I need you to find a lifeguard station and see if it's safe.
Nie.
Can you do that for me?
Coś strasznie cicho jest ta gra.
How can I say?
Poziom trudności trudny, nagroda sześć punktów doświadczenia.
Take the beach. It's the shortest way.
Pójdziesz tam? Pewnie, że pójdę.
Come as soon as we know it's safe. There should be a working radio inside.
Mhm. Wybaczcie tą taką przerwę, ale no muszę lekko podgłosić tą grę. To będzie lep- ja będę lepiej słyszał i wy pewnie będziecie lepiej słyszeć. Nie będę musiał tak majstrować przy edycji wideo.
You kill them all?
Bierzemy wiosło i ruszamy do walki. Tutaj, jak widzimy, znowu są te bronie, jakby respawnęły się. Ile mamy miejsc na broń? Dwa. I ile do celu mamy? dwieście, dwieście metrów przeszło. Oni nic nie mają. Nic nie mają. No to nacieramy naprzód. Tu nikogo nie ma? Nie ma. Poziom trudny, ale na razie czysto chyba. Nie jest tak źle. Tamten tak sobie leży. Tasaczek bierzemy, tas-, tasaczek się na pewno przyda do ciechania ich. O, ale brzydol. Nie, przecież czasami nawet lekko można się wystraszyć tą grą. Kolejny wiosło to jakiś, nie wiem. W sumie no wyspa tropikalna. O. Chodź trupek. But.
To jest słabiutkie to nasze wiosło. Jest tu kto? Jest portfelik. Portfelik bierzemy. Zamieniamy. Pewnie jest lepsze. Gwoździe weźmiemy, bo się przydadzą do stworzenia tam jakiegoś przedmiotu. W tej grze chyba jakieś przedmioty można stwarzać, ale musimy mieć odpowiednie rzeczy przy sobie. Tu jest jakiś brzydal. Złamanie. Ale co mu złamałem, jak on dostał w łeb? Kark chyba. Tu nie ma nic ciekawego. Kastet. Nie chcę kastet, to jest jednak za bliski kontakt. Nie chcę kastetu. Ale ta rurka jaka sfatygowana się zrobiła, zobaczcie. Wykrzywiona i w ogóle. E, że wykopnę. No to teraz mówią o czymś takim? Jakieś kopie od początku gry te zombiaki? Tam jakieś czaszki są, nie wiem, to chyba jakieś zadanie poboczne jest. Nie wiem. O. But i w łeb. Właśnie najlepiej postrzec kopaniu, bo jeśli ich nie kopniemy, jeśli tak nie zablokujemy, to i tak tam przyłożę, tak tam przyłożę. A szkoda życia, zwłaszcza jak ich jest później więcej niż tylko tam dwa. Okej. I dobrze, że szybko to wytrzymałość się nam odnawia. Zmieniamy na nóż. Pociechamy ich trochę nożykiem. Widzę, że chyba poziom mamy. Ale to za chwilę. But na czaszkę. To już zdążyła zrobić zamach. Jeszcze coś chcesz? Kij od szczotki. Nie chcę kija od szczotki. No jeszcze raz.
Find something new to fight with.
O właśnie. Jeszcze tam z tyłu był jeden gościu. Tu wezmę kasę. Rzecz jasna, to co się drzesz, o, no tu jest. But. Slow mo i ciach, ciach w klatę.
Oh, God.
On jeszcze żyje.
Help me, God!
No już teraz nie żyje.
Oh, fuck. Fuck. Oh, Jesus Christ. If you hadn't come along. You want to come with me?
No to co?
I'm gathering any supplies I can find at the water sports rental kiosk.
Już tam siedział w tym aucie.
Maybe you'll find something
Dobra, pójdę z tobą, ale pierwszy sobie sprawdzę poziom.
that'll come in handy.
Dokładnie celując w głowę. Przecież oni się ruszają i w ogóle jak tu mam dokładnie w głowę wycelować?
There's a table inside you can use to repair your weapons. Look, take whatever you want. I have to get some rest.
Gwoździe się na pewno przydadzą. I co tu będzie? Deska i taśma izolacyjna. Taśma się może przydać. Rurka harmonika. To cholera, to rurki harmoniki. O ja, ale to muszą już dojechane i to takie można naprawiać tutaj, tak? Dobra, naprawię je. Ile to będzie kosztować? No to nieźle się cenią. Tu mogę ulepszyć broń, żeby były silniejsze, tak? A tu mogę stworzyć. Zagwozdka. A jakiś kij muszę mieć, żeby to stworzyć. Ja wiem, jakiś kij, to chyba muszę mieć je ubrane, no ale to dobra, przy okazji. Teraz mi się nie chce. Idziemy dalej za misją. Mogę jej nie kopać, może by nie wstała. Wstaniesz? Co to było?
Oh, what the fuck?
To nasz kolega też to usłyszał. Główny bohater. Nie chcą wstawać. Dobrze. Co to było? But? Dwóch, trzech. Furia. Tak by właśnie wygląda furia. Padają od razu na jeden cios, a ja ci kastet mam szprytny. No to mi krew leci z, z ręki chyba. Mięso? Śniemy mięso. Nie wiem po co, ale może się przyda mięso. Jakiś kijek jest. Słabszy niż nasz. Dobra, bierzemy ten, idziemy dalej. No, dzień dobry. Pięknie się złożyło, dostał w łeb. Jeszcze raz. Hmm. Sobie przypomniałem. O cholera. Masz w łeb. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Pięciu ich tu było. Cholera, to by się ta furia przydała. Bez żadnego problemu przeszedł dalej. O. I tak muszę ich tłuc, cholera.
Bo ten niech się przewróci. No, jak kopie, to się cofnie, a niektórzy się od razu przewrócą. O. Masz w łeb. Dokładnie. Jest tu kto? Napój. A łyknę sobie, mam... Trochę życie mi jednak zabrali tu. Dobrze, że ona sobie poszła w drugą stronę całkiem. Masz w łeb. Właśnie to było złamanie tutaj barku, tak to wyglądało przynajmniej. Może spaść. Nie spadnie. Nie, szkoda. Całą zabawę zepsuła. Ten kijek taki trochę sfatygowany znowu się zrobił. Bierzemy metalową rurkę, no chodź tu. No, zdąży mnie uderzyć, cholera, za późno. Nie nara, gościu, to już, ten już nie wstanie. No też mi zdążył machnąć. Coś, chyba spadek formy. O! Cie z tym ryjem tutaj.
Getting the hang of this.
No i poziomek mamy. Znowu. Kasę? Dawaj kasę. Już ta rurka się wygiewa cała, widzieliście? Znowu sobie jakąś umiejętność wybierzemy. Dokładnie, bierzemy trwałość broni, może będzie lepiej. O, już mam dwa, dwie dodatkowe ten. Yy, sloty na broń otwarte. Idziemy w ekwipunek, sobie bierzemy coś. Wystarczy dwa razy kliknąć na broń. I wtedy tam, tam się podświetla na, na tym kółku takim jak umiejętności, znaczy nieumiejętności broni. Kasa. I wystarczy tu kliknąć i już tą broń mamy przy sobie. Mołotow. Mołotow się może przydać. To jest poziom trudny, czyli pewnie najlepszy przed nami jeszcze zostało. Nie no, dobra. Szybko, szybko, cholera. Takiego leszcza nie wezmę Mołotowa. Przynajmniej na pewno nie na jednego. O, główkę mu uciąłem. Tu musimy ten, o, dowód przyłożyć, tak? Nas wpuści. O. Mogę ją dziabnąć? Nie mogę. I co warczysz na pana?
Tak. But to podstawa. No mnie główkę ucięło. Odcięcie. Tej nogę odcięło, tak? Nogę i... i dłoń. Fajne są te bronie, że właśnie można ich porozcinać trochę. Nawet daleko tym rzuca. I zombiak idzie do nas. Nie ma szans. Na dzień dobry but w klatę i jedno cięcie, główka odcięta. Bardzo nie dobrze. Nieźle nawet, sprytnie. Nawet siły nie ma iść. Fajnie to wygląda, jak te kończyny są odcinane. Nie mają kasy? Nie mają. Nikogo nie ma? Nikogo nie ma. Łyczek Energizera, żeby była siła. Zobaczymy, co tu będzie, co nas będzie czekało właśnie w tej bazie ratowników. O cholera. Jakiś taki zombie kark chyba. O, jednak nie jest sam. No dobrze. Myślałem, że będzie kompletnie sam. Dobra, próbujemy naszego Mołotowa, czy coś tu działa. Oj, za blisko. Tak fajnie. Bez większej straty życia, ale udało się. Dwie, dwie pieczenie i to dosłownie na jednym ogniu. Tu jeszcze są jakieś czaszki. Chyba też są jakieś zombiaki, trzeba będzie ich wykończyć. But. Mayday, mayday, tak?
Damn! That fish was huge!
Dobrze. No, trochę to się coś podnieca silnie. But w plecy i krem w plecki. Czyli się telefon znalazłem. Ciekawe jaka marka. Środek czyszczący. Czyszczący, Boże. Pociachany. No. I pociachana. Dobrze. Tych mamy z głowy. Bierzemy kijek, nie bierzemy kijka.
Energizera łykniemy, bierzemy sobie jeszcze dokumenty. Teraz jeszcze nam została jedna czaszka gdzieś u góry.
Mayday, mayday. This is Oceanic Flight one zero one two. All engines are out. Repeat, all engines are out.
Jakiś mayday mamy, zobaczymy, czy będzie widać ten samolot w ogóle. Widzę. Patrzę dookoła i nie widzę. No tu leci. Tu go widać gnoja. Ale nic się nie kopci, nic się nie dymi, to czemu mayday? Tam jest jakieś trupki widać. Zanim dojdziemy. Ilu ich jest? Czterech. Oj, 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 oj.
My weapon's all busted up.
Cios w klatę jest najlepszy. On coś słaba ta moja broń. On już wytrzymałości w ogóle nie ma, tak? Ale kije widać było, że pękały i się wyrzucało, tak noże chyba się nie wyrzuci. Wiosło, bierzemy wiosło, bo naszą pierwszą bronią, także wiosło musi być najlepsze. I we łeb. I w rękę. I w łeb. I w brzuch. I znowu w łeb. Dobra, bierzemy kasę i idziemy dalej. No, muzyka się nam zmieniła. Już tak nie będzie zombiaków, co? No ten tu sobie wisi jakoś, re-, rekreacyjnie chyba. Tu na pewno coś będzie, nie wiem, zauważę, ale na pewno będzie. O, to mi nie skoczył na nas. Jeszcze tylko tu nogę złamałem, no. Dobra, pogadam zaraz z nimi. Gdzie to trzeba?
I knew you could do it.
Aha, przez to.
Hang tight, okay? We're coming right now. Everybody pack up. We're on our way. Watch the road. We'll be there soon.
No to wypatruję was. O, jakiś filmik. Te filmiki są też bardzo ładne w tych grach teraz. Już nie są takie jak kiedyś, pamiętam. Przecież kiedyś te filmiki to były takie... Wybaczcie, były takie normalne, jak kręcone kamerą i tak dalej. A teraz są już takie widać, że tymi postaciami, jakimi gramy i te postacie, które spotykamy, to są takie właśnie w tych filmikach.
Mm, getting in shape.
Jeszcze poziom zdobyliśmy.
Nice job, mates. We're safe now, thanks to you.
Także mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał.
We won't make it long without food.
Jeśli się Wam podobał, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do komentarzy, ponieważ to zawsze jest jakaś, yy, zawsze jakoś motywuje, żeby nakręcić kolejny odcinek.
Help don't come soon, we're gonna
Także życzę wszystkim miłego dnia i na razie, cześć.
have to head to town. Meantime, maybe you could see if anybody needs help.
Pogadajcie sobie jeszcze i nara.